Powoli kończy się remont mostu Tczewskiego. Sprawdzamy z kamerą, na jakim etapie robót jest firma Banimex z Będzina, wykonująca prace remontowe.
W tym momencie kończymy montować ostatni, ostatnie wsporniki chodnikowe od strony Tczewa. Kończymy też ścieki przykrawężnikowe. Czekamy na sprzyjającą pogodę, żeby wpuścić firmę na izolację poziomą na płycie ortotropowej, a później automatycznie firmy, które będą układać nam już warstwy nawierzchni asfaltowe.
Co się stało, że udało się wcześniej zakończyć niż pierwotnie zakładano?
No tylko i wyłącznie, że tak powiem, naszej determinacji, no i myślę, że taka w miarę dobra organizacja pracy.
Rozumiem, że zima też była przychylna ubiegłoroczna.
Była przychylna, natomiast akurat w tym okresie zimowym zrealizowaliśmy wszystkie prace związane, że tak powiem, z rozbiórkami, które tutaj były przewidziane.
Mhm.
Konstrukcji stalowej i elementów żelbetowych na podporach numer trzydzieści i czterdzieści.
Jeszcze jakieś wyzwania przed firmą?
Znaczy w tym momencie, to jak mówię, jedyne zagrożenie to tak upatruję, że tak powiem, w, w pogodzie, bo tutaj jeżeli wyrywamy po prostu każdy dzień, żeby zakończyć te prace, które muszą być zrobione w sprzyjających warunkach.
Na razie to tylko pierwszy etap robót, ale tczewskie Starostwo już przygotowuje się do kolejnych prac. Znana jest już wstępna wycena kolejnego etapu na zamkniętym od miesięcy moście.
Według wstępnych szacunków, jakie uzyskaliśmy od projektantów z firmy Aeroprojekt, możemy stwierdzić, że etap drugi będzie kosztował około czterdzieści dziewięć milionów złotych.
Drugi etap realizacji zadania będzie obejmować całkowitą wymianę przęseł nurtowych na wzór historycznych, budowę przyczółka od strony Tczewa oraz wymianę filara numer dwa. Nie będzie natomiast dotyczyć budowy portalu wjazdowego od strony Tczewa oraz żadnych wież. Na to przyjdzie czas w kolejnym etapie.
Aktualnie jesteśmy na etapie pozyskania decyzji od Wojewódzkiej Konserwator Zabytków, aby uznać cały most tczewski jako zabytek, wpisać go do rejestru zabytków, dzięki czemu pozwoli to nam na uzyskanie maksymalnego dofinansowania z budżetu państwa.
Władze powiatu są przekonane, że wpisanie całego obiektu na listę zabytków ułatwi pozyskanie środków na jego dalszą renowację. Na razie formalnie zabytkiem są jedynie kratownicowe przęsła. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, most mógłby zostać przejezdny od dwa tysiące dwudziestego roku. Pewne jest to, że całość ma być odbudowana w taki sposób, by była jak najbliższa dziewiętnastowiecznemu oryginałowi.